Witam wszystkich serdecznie w tym jakże pięknym jeszcze rewalu, choć dla niektórych może smutnym, ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj kolejny odcinek Ambasador Zaświatów. Jeżeli Państwu się podoba to, co robimy, proszę lajka, suba, podbijajmy, a najważniejsze udostępniajmy, bo to jest fajne, kiedy udostępniamy, kiedy inni mogą też, prawda, słyszeć i widzieć to, o czym mówimy. Dzisiaj taki temat bardzo ciekawy, myślę bardzo fajny, duchowa ciąża. I żeby było jasne, nie chodzi o ciążę i o zapładnianie duchowo ani w ogóle, tylko duchowa ciąża to co nam duchowo ciąży, nie? To tak właśnie trochę podchwytliwie. Czy drugi świat istnieje? Czy mamy na to dowody? Czy na podstawie zebranych różnych rzeczy możemy o nim mówić, że jest? Czy jest to nasza wyobraźnia, głupota i po prostu nowy sposób na przetrwanie tego życia? Po pierwsze, na jakiej podstawie możemy twierdzić, że przechodzimy na drugą stronę, że po śmierci, tak zwanej śmierci, bo to jest określenie tylko do stanu przejściowego, przechodzimy dalej. Na jakiej podstawie możemy uważać, że tak się dzieje? Otóż, drodzy Państwo, Pan Bóg swojej łaskawości dopuszcza tak zwaną śmierć kliniczną. Kiedy ludzie przechodzą śmierć kliniczną, opowiadają o rzeczach, które doświadczyli w momencie śmierci. Serce przestało działać, lekarz stwierdza zgon, ale następuje jeszcze akcja reanimacyjna, pacjent wraca i wtedy opowiada. I co mówią przeciwnicy tych wszystkich wizji? Ano przeciwnicy mówią, że to mózg jest jeszcze aktywny, można powiedzieć oszołomiony, i że to są, jakby to powiedzieć, wizje tego mózgu, które ostatnimi resztkami sił próbuje nam dać jakąś projekcję ten mózg. Halucynacje jednym słowem, tak? I potem wracamy i mówimy, że nie, <laughs> nie, nie, nie. A to po prostu mózg dał jeszcze jakieś nam halucynacje, które żeśmy odebrali. Otóż byłaby to jakaś w tym logika i byłby w tym jakiś sens, Ale jedno się nie zgadza. A co się nie zgadza? Ano nie zgadza się to, że, proszę Państwa, zrobiono tysiące badań na temat śmierci klinicznej. I do czego doszliśmy? Do czego w ogóle naukowcy doszli? Wyobraźcie sobie Państwo, że w każdym zakątku świata badano ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną. Badano ludzi też takich, którzy nie umieli czytać, pisać, którzy nie mieli w ogóle kontaktu ze światem jakby zewnętrznym, a też przeszli śmierć kliniczną. I co się okazuje, że na 1000 powiedzmy przebadanych ludzi 90 opowiada o tunelu, o świetle, o tunelu, o przejściu na drugą stronę, o tej wizji tego tunelu, tego nowego świata. I teraz tak, jak więc ci ludzie, nie znając siebie, ale nie czytając niektórzy, nawet nie wiedząc o Moodim, o jakimś tam różnych rzeczach, o tym, że coś takiego istnieje, mogliby wiedzieć o tunelu? Czy mózg jest tak genialny, że każdemu w ostatniej chwili daje iluzję tunelu? Czy mózg ludzki, wysyłając te wszystkie sygnały, gdzie się mówi, że ten mózg ludzki daje te same wizje, jest tak genialny, jest tak zaprogramowany, że w momencie, kiedy byś odchodził, dajesz mu tunel. Był człowiek, który był Papuasem i przeżył śmierć kliniczną, ale o tym za chwilę. Papuasi to są ludzie żyjący w Australii. Ów Papuas, który nie umiał czytać, nie umiał pisać, posługiwał się dobrze czym? Brawo, bumerangiem. Polował, chodził i po prostu sobie żył. Któregoś pięknego dnia wlazł na jakieś drzewo, spadł z niego i stracił przytomność. Przyjechały służby medyczne, zabrały go do szpitala. On bardzo mocno spadając uderzył się i w tym momencie tam stracił nie tylko przytomność, ale okazało się, że serce jego nie pracuje. W każdym razie reanimację i po 15 minutach zaczął na nowo wracać. Wrócił. 3 dni po zdarzeniu, kiedy już był na tyle silny, że siedział na łóżku i coś mówił, był bardzo rozpromieniony i bardzo machał coś rękami. No, przyprowadzono takiego, który bardziej go zrozumie i zaczął opowiadać, że w momencie, kiedy spadł, kiedy go wieźli, on widział tunel. Piękny tunel ze światem i coś mówiło, że jak przejdziesz na drugą stronę, będziesz już w ładnym miejscu, takim podobnym do twojego. Ale jeszcze wracaj, jeszcze wracaj, bo jeszcze nie jesteśmy gotowi dla ciebie. I wrócił.
Dlaczego o tym opowiadam? Ano opowiadam o tym dlatego, ponieważ ten człowiek nawet by nie mógł nigdzie wyczytać w gazecie, że istnieje coś takiego jak tunel. Nie mógłby nawet zrobić sobie z tego powodu jakiegoś takiego, no, imidż. O, teraz to ja zagram. Powiem, że widziałem tunel, ten sławny tunel. Nie mógł. Był to zwykły aborygen, to Papuasi, Nowa Gwinea, prawda? To tam jako Australia. Nie mógł nawet tego wiedzieć, a opowiada te rzeczy, które opowiadają ludzie inni. Więc to jest dowód na to, że ludzie po śmierci przekazują te same prawie wiadomości, nie znając się i nie czytając, nie wiedząc. Przypadek? Jak nazwać to przypadkiem? To znaczy, że jego mózg też był na to zaprogramowany? No proszę. Ale pójdźmy dalej. I widzicie Państwo, że ten człowiek, o którym opowiedziałem, nie znając tego, co naprawdę jest, jak naprawdę to wygląda, nie czytając, nie wiedząc, opowiada takie zbieżne rzeczy. Właśnie, duchowa ciąża. Jakże bardzo nam ciąży uznanie, powiedzenie. A więc mamy przykład tego człowieka. Bardzo jasno nam to wszystko jakby obrazuje. Duchowa ciąża. No właśnie, jak bardzo nam to ciąży, jak bardzo nas, można by powiedzieć, nawet obciąża to, że musimy, znaczy nie musimy, że nie chcemy, że odrzucamy, że ignorujemy. Można by długo mówić, ale czy to jest rzeczywiście takie ciężkie? Czy tak ciężko jest uwierzyć, że istniejemy po drugiej stronie? To nie zmienia niczego. Wiecie, ludzie mówią, nie jestem w stanie zrozumieć tego, ale po co to rozumieć? Ja nie jestem w stanie zrozumieć, jak działa internet do dzisiaj. Jak byłem małym chłopcem, to pytałem się mojego taty, tato, jak to jest, że tędy leci Krystyna Loska i wpada przez antenę i ja ją widzę. I mój tata na swój sposób potrafił mi to wytłumaczyć, na ile mógł, ale też niewiele mogliśmy się zrozumieć. A dzisiaj informacje, wszystko, no i rozumiemy, że trudno jest to połapać, ale jest. No może dlatego bardziej w to wierzymy, bo jest to namacalne, bo włączamy telewizję, bo oglądamy, bo widzimy. No tak, no można by to tak nazwać. Ale przecież ci ludzie, którzy przeszli przez tą śmierć kliniczną, bardzo namacalnie opowiadają. No już nie mówię o moich kontaktach duchowych jako medium. Szanowni Państwo, duchowa ciąża, a więc jeżeli nam to wszystko ciąży, nie powinno. Powinno być to lekkie, powinno być to po prostu zrozumiałe i nie bójmy się wierzyć. Nie bójmy się spojrzeć, że coś po tamtej stronie jest. Coś. Mówimy coś, bo nie będziemy tutaj wyliczali. Ale w tej aspekcie duchowej ciąży, tego, że Przejście na drugą stronę bardzo nam ciąży. Mamy taki plecak niezrozumienia. Posuwamy się czasem do wielu absurdów. Ktoś kiedyś napisał, no wie pan, jeżeli uznamy, że istnieje życie po życiu, to nie ma Boga. Tego też w ogóle nie rozumiałem. I dlatego postarajmy się zrozumieć to. To jest, podałem wam pierwszy przykład, dlaczego wierzymy, że istnieje druga strona. Podam drugi przykład. Następny aspekt, który przemawia za tym, że jesteśmy po drugiej stronie. No jako medium. Otrzymuję z tamtej strony różne informacje, tak? Które się sprawdzają, które są wiarygodne, gdzie ludzie potwierdzają, tak to mówi moja mama, a tak ona zawsze rano piła o 8 kawę. Ale można by powiedzieć, że to można wywnioskować na podstawie, nie wiem, zdjęcia, na podstawie myślenia, działania. Okej. I można by to jeszcze w jakiś sposób obalić. Powstał nawet taki, był taki człowiek, ja to widziałem na internecie, który obalał właśnie, że można być medium, że to nie istnieje i zapraszał ludzi, nie znawszy ich, i opowiadał rzeczy i oni płakali, bo myśleli, że naprawdę mówi zmarły. Tak, można by to jakoś zrobić. Ale my pójdźmy dalej. Co dzieje się na naszych spotkaniach? Co dzieje się na spotkaniach u mnie? Otóż dzieją się rzeczy, które nie można już sobie jakby podciągnąć pod normalność. Ja mówiłem kiedyś, ale to trzeba przypomnieć, prawda, żeby się uwolnić od tej duchowej ciąży, tak, od tego duchowego ciążenia, że jest, nie jest. Otóż jest. Otóż pewna pani spotyka się ze swoim mężem po śmierci, to znaczy ma kontakt z nim i on opowiada o córce, która kiedyś im odeszła, jako mała dziewczynka. Ów pani przypomina, tak, rzeczywiście mieliśmy córkę, ale to było tak dawno temu, to było 20 prawie lat temu, kiedy ja poroniłam. Ciekawe, jak ona wygląda. Ów pan poprzeze mnie, jako medium, mówi, przyjdę w nocy, przyśnię się i pokażę ci, jak wygląda. Z lekkim niedowierzaniem ta pani mówi do mnie, o tak ciekawe, no zobaczymy. Za 4 dni odpisuje nam pani, właśnie dzwoni do nas i mówi, proszę pana, mój mąż mi się przyśnił. I obok niego stała piękna dziewczyna i mówi, zobacz, to jest nasza córka Elizabeth. I teraz, proszę państwa, jak można by człowiekowi włożyć do mózgu, że to się ma wydarzyć? Jak można by go może zahipnotyzować, żeby to właśnie o tej porze było? I jeszcze jeden dowód na to, że coś po tamtej stronie istnieje, także to jest ingerencja z tamtej strony. Jeszcze jeden przykład. Zmarł syn. Młody człowiek zmarł z powodu choroby. I jego mama postanawia się ze mną skontaktować.
A on pokazuje jej ośrodek, gdzie są dzieci. On chodzi po tym ośrodku i mówi do niej: mamo, będziesz miała kontakt z takim medium, on będzie o tym mówił, co ja ci pokazuję. I pokazuje ten ośrodek, te dzieci i taką salę jakby zabaw. Ja rozmawiam z nią i mówię tak: wie pani, widzę taki ośrodek, widzę dzieci, widzę salę zabaw. Ona rozpłakała się i mówi, opowiada, że na 2 dni przed moim kontaktem przyśnił się syn i opowiadał, co ja będę mówił. Przypadek? Umysł tak popracował? Jak Państwo sięgną do mojej książki Przewodnik po zaświatach, to Państwo zorientują się, że ona już jest namacalnym dowodem na to, że świat po tamtej stronie istnieje. Rozumiecie Państwo, trzeba być ignorantem, żeby nie brać tego, co nas otacza, tego, o czym ja mówię, pod uwagę, tak? I to nie jest, że my się umówiliśmy, że ja będę teraz, prawda, promował kanał, że moja książka, prawda, o której mówię tutaj, Przewodnik po zaświatach, jest wymysłem mojego chorego umysłu, jak niektórzy mówią, tylko to się dzieje, ponieważ, proszę Państwa, 30 parę lat mojej pracy, ale myśmy tak ostatnio z Grzegorzem, który tutaj po drugiej stronie właśnie jest, kamery, szklanego oka, pozdrawiamy go, tak, za jego dzielną pracę i po tym piachu noszenia sprzętu. Może kiedyś jakąś niunię znajdziemy, co będzie nam nosiła. No to uśmiech. To, co chciałem powiedzieć, właśnie to ostatnio obliczyliśmy, że w przeciągu tych paru lat, 6-7, zrobiłem, uwaga, parę tysięcy przekazów. Parę tysięcy przekazów z ludźmi. Gdyby była to mistyfikacja, dawno by mi się skończyły pomysły. Dawno by mi się skończyło jakby, no, robienie stata wariata, tak? Dawno by gdzieś to odpadło, a to parę tysięcy przekazów i każdy inny od drugiego. Podobny trochę, oczywiście, że tak, ale każdy inny. Zarzucają nam ludzie, i sobie chyba też, bardzo często ci po tamtej stronie mówią te same rzeczy. Widziałem to, widziałem tamto, widziałem tamto. Zaraz powiem, jak poznać, że jest to autentyczne. Drodzy Państwo, jeszcze jeden aspekt tej całej historii, tego wszystkiego, o czym my tutaj mówimy, o tej duchowej ciąży, która nas ciąży, nie ciąży, właściwie to ciąży, bo nie chcemy o niej opowiadać, bo chcemy być tak bardzo wolni, luźni i dalecy od tego wszystkiego. Otóż rzeczy, o których tutaj opowiadam, nie są dziełem przypadku, nie są dziełem wymysłu, nie są dziełem też jakiejś kombinacji matematycznej. Po prostu one się dzieją i każdy z nas, który by tak bardziej usiadł sobie wygodnie i zastanowił się nad tym, czy w życiu doznał jakiejś duchowej, dziwnej sytuacji, okazywałoby się pewnie, że tak. Czy każdy z nas gdzieś jakby, no, przeżył jakąś sytuację, okazywałoby się, że pewnie tak.
A teraz wróćmy do tego, kiedy mówiłem, że bardzo często, znaczy no nie często, ale ludzie czasami mają takie zarzuty, że on mówi podobnie, że mówi też plaża, woda, las, co to się tam dzieje? Otóż podam taki przykład. Wyobraźcie sobie, że wysiada człowiek na dworcu centralnym w Warszawie. Pierwszy raz. I dzwoni do... O, syn wysiada i dzwoni telefonem do swojej mamy. I mówi tak: kochana mamo, kiedy wyszedłem z takiego dużego szklanego budynku, widzę przed sobą dwa duże wieżowce i na jednym jest taki napis, nie wiem, Marriott, nie Marriott. Obok tego jeżdżą tramwaje, jest dużo ludzi i jak się w drugą stronę obejrzałem, to widzę, wiesz, taki duży budynek. Mówią na to chyba Pałac Kultury. Ale powiem ci, że zobacz, zrobiłem dwa kroki dalej, jest kawa. Mogę usiąść i napić się kawy. Wiesz, dlaczego mówię o tym? Tu się kończy rozmowa. I ów pani mówi, no to jest mój Jasio. On zawsze jak wysiadł, to pierwsze co robił, szedł na kawę. To jest mój Jasio. Wysiada Zbyszek na tym samym dworcu centralnym. Kochana mamo, właśnie wysiadłem z jakiegoś szklanego dużego domu. Mówią, że gdzieś jest jakiś pałac, nie wiem, kultury czy kulturalny pałac, nie wiem, o co chodzi. Ale przed sobą mam jakieś wieżowce. Ja na nie nawet nie patrzę, bo wiesz, co mnie denerwuje? Kawa, zapach kawy. Znowu wali tą kawą. Tu się urywa. Ależ oczywiście, on zawsze mówił tak, gdzie wejdę na dworzec, to wali tą kawą. Czy nie mogą gdzieś tej kawy inaczej dawać? To cały mój Zbysio. Ale jakże mówili podobnie. Wieżowce, Pałac Kultury, ale malutkie niuanse, które pokazały nam, że to mówi ta dana osoba. No i jeszcze trzecia, tym razem może Marysia, wysiadła, dzwoni i mówi: kochana mamo, wysiadłam z takiego dużego budynku, przede mną są dwa jakieś wieżowce, nie patrzę na nie, są tramwaje, ale wiesz, ja skorzystam z taksówki, rozumiesz dlaczego? I muszę ją znaleźć. Mówią, że gdzieś jest jakiś taki pałac. Nie wiem, czy to kulturalny jest pałac, ja tak jakoś słyszałam, ale spróbuję tam znaleźć taksówkę. Koniec rozmowy. Tak samo mówiła o Pałacu Kultury, o szklanym budynku, o wieżowcach, ale co jest ważne, to jest ona. Ona tylko odjeżdża taksówkami spod dworca, bo boi się jeździć w komunikacji miejskiej, że ktoś ją dotknie, że może, no ma taką fobię i tylko jeździ taksówkami. I po tych paru elementach poznajemy, że to jest ten człowiek. I tak jest w zaświatach. Opowiadają podobnie. Widzę park, widzę las, mam, ładnie wyglądam to, tamto i bach! Wpada jeden element, który Świadczy, że to jest właśnie Luiza, albo że to jest właśnie, to jest Jasio mały, on mówi o piłkach, ale na początku jakże podobnie opowiadał. Czy my to rozumiemy? Jeżeli tak, to za chwilę będziemy kończyli. Pięknym, ładnym ślizgiem przez morze. Płynę do Szwecji. Ahoj! Skąd się biorą te różne nasze interwencje, oczyszczanie, te poltergeisty, te różne duchy, które się dziś pojawiają? Skąd to się bierze? Z niewiary, z niewiedzy, tak? To właśnie to duchowa ciąża. Dlaczego? Dlatego, że oni nie wierzą, że przejdą na drugą stronę, a więc zostają tutaj. Są zawieszeni, bujają się między sypialnią a przedpokojem, albo gdzieś po jakichś tam innych lasach, łąkach i tak dalej. I trzeba iść, interweniować, przeprowadzać. Uwierz, przejdziesz, zrozum. To nie jest takie trudne, tak? Ale potem trzeba tej interwencji, trzeba potem go przeprowadzić, trzeba potem mu powiedzieć pewne rzeczy, trzeba potem jakby interweniować do niego, aby on mógł przejść. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, więc jak już widzicie, podałem wiele przykładów, mógłbym je mnożyć, ale po co, prawda? Przecież one już chyba wystarczają nam bardzo mocno, żebyśmy uwierzyli w życie po życiu. A jak się mają ateiści do tego wszystkiego? Jak się mają zatwardziali niewierzący? Otóż, proszę Państwa, nawet i oni po drugiej stronie muszą się odnaleźć, tak? No i oni muszą być i się gdzieś zaangażować w to nowe życie. To, że nie wierzył, nie znaczy, że nie istnieje. Niewiara nie niweczy człowieka. Dalej go trzyma, dalej jest tylko tyle, że nie wierzy, tak? To, czy człowiek zimą wyjdzie w kurtce, czy bez kurtki, nie zmienia, że albo będzie mu ciepło, albo będzie mu zimno, ale temperatura się nie zmieni, tak? Jeżeli ktoś powie, wyjdę na dwór, nie założę kurtki, to może się ociepli, jest w błędzie. Jak jest minus 8, będzie minus 8. Jak jest świat po tamtej stronie, to czy weźmie, że tak powiem, wierzący wejdzie, czy niewierzący, świat mu nie zniknie, świat nadal jest. Zdarza się tak, że przychodzą ludzie po kontakt z tatusiem, z mamusią, z bratem, z ciocią, która była niewierząca, była ateistą zatwardziałym do końca, umierał i mówił i huk, skończyło się. I muszę wam powiedzieć, że bardzo często z tamtej strony padały gorzkie słowa. Jestem zagubiony, jest ciemno, szukam, żeby się odnaleźć. To wszystko jest w książce mojej, o której mówię, tak? Przewodnik po zaświatach. Warto wiedzieć co i jak. Ale właśnie zagubieni. Jeden pan, który był ateistą, niewierzącym w tamtą stronę, znaczy w tamtą stronę, w ogóle niewierzący, pierwsze co powiedział, wiesz, kiedy przeszedłem na drugą stronę, opanował mnie histeryczny śmiech. Śmiałem się jak idiota, jeśli można tak powiedzieć, I nie mogłem się powstrzymać. Żona przerywa i mówi tak, proszę pana, zawsze jak coś nowego się pojawiało i go dziwiło, to się śmiał jak wariat. Czyli ja wierzę, że to on. Czyli przeszedł na drugą stronę, zrozumiał cymbał, niech się śmieje. Ale ten śmiech potem się skończył i przyszła rzeczywistość. Musiał zobaczyć i zrozumieć i odrobić to. Tak załapać. Nie bądźmy więc ignorantami. Nie miejmy tej duchowej ciąży. Niech ten duch nas nie ciąży. Gdyby trzeba było płacić podatek za wiarę, nie mówię o kościele, dajesz na tacę, nie dajesz, twój problem. Dajesz czy nie dajesz, tak? <laughs> Nie, nie. Gdyby trzeba było płacić podatek za to, że duch twój jest, że wierzysz w życie po życiu, można by się zastanowić, ale nie płacisz nic. Nie dajesz nic. Po prostu wierzysz i jesteś. I do wszystkich, którzy teraz mnie słuchają, mam jedną prośbę. Uwierz. Spójrz mi prosto w oczy. Uwierz. To cię nie kosztuje. Ani ja nic od ciebie nie chcę, ani nikt od ciebie nic nie chce. Uwierz, że Bóg istnieje. Uwierz w drugą stronę, a jutro jak wstaniesz, będziesz lżejszy. Powiedz mi, że się czujesz lżejszy jutro, kiedy wstaniesz. Ale dajcie jeszcze lajka, suba, podbijajcie i udostępniamy. Wszystkiego dobrego, do następnego. Ahoj, płynę teraz wpław do Szwecji. Tam podobno jest inaczej. Czy lepiej? Nie wiem. <laughs>